Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne. Tutaj wybieramy opcję, y, lista klawiatur. Następnie wybieramy klawiatura Samsung i języki i typy. Tutaj wybieramy opcję język. Przepraszam, tu jest polski. Tu jest zarządzaj wybiera-, wyborem języków i tutaj szukamy języka, jaki chcemy dodać. Możemy sobie dodać na przykład taki język, taki i jeszcze taki. I teraz możemy wyjść i jeżeli będziemy coś pisać, za pomocą tego przycisku globusa będziemy mogli zmieniać między językami klawiatury. A jeżeli przytrzymamy ten przycisk, będziemy mogli wybrać z listy języków. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.